Cześć i czołem, witajcie na moim kanale. Tak sobie pomyślałam, że z okazji zbliżającego się Dnia Dziecka porozmawiamy sobie właśnie troszeczkę o książce dziecięcej. I ze względu na to, że jakiś czas temu kupiłam sobie, wiecie jak to jest, czasami kupuje się ileś tam książek ze względu na to, że chce się mieć tylko jedną. Czasami tak bywa, że jakaś książka jest niedostępna i tylko można ją nabyć w jakimś zbiorze. I tak to właśnie było ze mną, że nabyłam sobie komplet książek wydawanych w ramach kampanii Cała Polska Czyta Dzieciom, bo chciałam z tego kompletu przeczytać parę książek, a samodzielnie w zasadzie były one znacznie droższe niż właśnie w tym komplecie. Pewnie większość z Was, która mnie ogląda, jest na tyle stara, że pamięta tę kampanię Cała Polska Czyta Dzieciom, która odbywała się corocznie przez parę lat, bo o ile dobrze myślę, to ona chyba teraz już niestety nie ma miejsca. Kampania była związana z IBBY, czyli z nagrodą przyznawaną właśnie w ramach literatury dziecięcej. Bardzo ważną nagrodą, zresztą chyba w Polsce najważniejszą, jaką można dostać za działalność na rzecz książki dziecięcej. I właśnie w ramach kampanii Cała Polska Czyta Dzieciom, gdzie pojawiały się między innymi spoty telewizyjne, w których sławni aktorzy się angażowali i czytali, ale właśnie z tą kampanią wiązała się też działalność wydawnicza. Pojawiła się taka seria książek Cała Polska Czyta Dzieciom i ja te książeczki sobie po prostu nabyłam. I część z nich, bo nie wszystkie, bo ich jest zdaje się 24 chyba, część z nich chciałabym Wam teraz pokazać i podzieliłam je na dwa stosiki. Pierwszy stosik, od którego zaczniemy, dotyczy książek, które już czytałam i z całym sercem mogę Wam je polecić jako książki dobre do lektury dla dzieci i dobre do lektury z dziećmi, do rozmowy o szacunku, o odmienności, o problemach, o tym, co to znaczy mieć przyjaciela i być przyjacielem. Także zaraz Wam je tu pokażę i opowiem, dlaczego uważam je za cenne, czy warte przeczytania. No tak, kocie, tak.
A potem pokażę Wam książki, dla których między innymi nabyłam sobie Cała Polska czyta dzieciom i które będę chciała jeszcze przeczytać. Zacznijmy od książki, która mnie w tym zestawieniu najbardziej zdziwiła, bo jednak ja Zabić Drozda Harper Lee uważam za powieść dla dorosłych. Może się ona pojawić w tym zestawieniu dlatego, że no jednak bohaterowie tutaj są dziecięcy. Mamy do czynienia z trójką dzieci, dziewczynką i dwoma chłopcami. Dziewczynka jest w zasadzie takim alter ego autorki Harper Lee, która długo, długo, niemal przez całe swoje życie napisała tylko jedną książkę, czyli właśnie Zabić Drozda, a pod koniec życia zdecydowała się jeszcze na jej kontynuację Idź postaw wartownika, którą mam, ale której niestety jeszcze nie czytałam. Dziewczynka i jej brat na wakacjach zaprzyjaźniają się z chłopcem, którego pierwowzorem jest pisarz Truman Capote, bo Harper Lee rzeczywiście na wakacjach go poznała. No i dzieci przeżywają różne przygody. Brzmiałoby niewinnie, gdyby nie to, że cała fabuła jest tutaj osnuta wokół sprawy karnej, której podlega młody czarnoskóry chłopak oskarżony o napaść na białą kobietę, napaść między innymi na tle seksualnym. I no wiadomo, lata 60., Stany Zjednoczone. Czy jest winny, czy jest niewinny, nie ma znaczenia, bo i tak jest winny. Dzieci ten proces chłopaka obserwują w związku z tym, że Atticus, ich ojciec, jest właśnie adwokatem biorącym udział w tym procesie i o ile się nie mylę, on tego chłopaka właśnie broni. Więc jeżeli już, powiedziałabym, że to raczej powieść dla nastolatków, a w ogóle jednak, żeby ją dobrze zrozumieć i dobrze odebrać i dobrze przeżyć, to nie ujmując tutaj nic wrażliwości nastolatków, bo znałam i znam wielu wrażliwych nastolatków, do których ta książka trafi, to jednak celowałabym tutaj bardziej w czytelnika dorosłego i przy okazji pozwalam sobie czytelnikom dorosłym o Zabić Drozda przypomnieć. Jeżeli jeszcze nie czytaliście, to osobiście uważam, że jest to jedna z tych książek, którą gdzieś tam na etapie swojego życia przeczytać trzeba. Dalej Momo Michaela Ende. Jest to autor znany przede wszystkim z niekończącej się historii, czy niekończącej się opowieści, w zależności od tłumaczenia, no bo książka to historia, film to jednak opowieść. Natomiast Momo Jest historią dziewczynki, która żyje w świecie, gdzie funkcjonują szarzy panowie i ci szarzy panowie kradną ludziom, dorosłym ludziom ich wolny czas. No i dziewczynka zostaje wybrana, by temu przeciwdziałać. Bardzo piękna książka, niesamowicie napisana, z ogromnie ważnym przesłaniem, że właśnie trzeba mieć czas na życie, bo równowaga i ten balans między pracą a życiem prywatnym powinien być ważny. I mówi to do Was osoba, którą straszliwie zaatakowali szarzy panowie i w zasadzie rozpanoszyli się tak straszliwie w jej życiu, że nie bardzo jest czas na cokolwiek innego. Więc być może powinnam sobie Momo jeszcze raz przeczytać, bo czytałam ją po raz pierwszy, jak właśnie byłam dzieckiem. Może powinnam sobie Momo jeszcze raz przeczytać i przemyśleć priorytety w moim życiu. Kto wie, wygonić szarych panów z domu. I trzecia książka, którą już czytałam i którą bardzo cenię i też polecam. Katherine Paterson, Most do Terabithii. Uwielbiam książkę i uwielbiam jej ekranizację filmową z chłopcem, który potem grał Peetę w Igrzyskach Śmierci. Bardzo przepraszam, nie pamiętam teraz imienia i nazwiska tego aktora, już obecnie dorosłego, młodego człowieka. Jest to historia dwójki dzieci. Dziewczynka sprowadza się do małej miejscowości, chłopiec jest z wielodzietnej rodziny. Ona natomiast jest jedynaczką, córką dwójki pisarzy, takich nowoczesnych ludzi, można by powiedzieć, więc w zasadzie dzieli ich wszystko, a łączy Terabitia, wymyślona kraina, którą właśnie sobie tworzą wspólnie i wymyślają różne przygody. Historia o przyjaźni, historia o mocy wyobraźni, jak bardzo wyobraźnia jest ważna w naszym życiu. Historia niestety o stracie, także potrzeba jest masy chusteczek tutaj do tej książki, ale jest przepiękna i bardzo ją polecam, bardzo ją kocham. Idźmy dalej. Edmund de Amicis, Serce. Bardzo jestem ciekawa tej książki, z całą pewnością ją kiedyś przeczytam. O chłopcu, którego dzieciństwo rozgrywa się chyba na początku XX wieku w Turynie. Państwo dopiero odzyskało niepodległość i obserwujemy dzieciństwo głównego bohatera właśnie na tym tle obyczajowym. Wydaje mi się, że będzie to wartościowa książka, z całą chęcią ją przeczytam. Mam nadzieję, że będzie to duża przyjemność.
Dalej Matylda Roald Dahl. Znamy go przecież jako autora Charlie'ego i Fabryki Czekolady, znamy go jako autora bardzo fajnego giganta. Matylda jest tutaj troszeczkę tak na uboczu. Historia dziewczynki, która ma kłopoty w szkole, która ma kłopoty w domu. Myślę, że może być to naprawdę fajna historia. Chciałabym też obejrzeć musical, który niedawno powstał i który jest dostępny na Netflixie, ale zanim to wolałabym książkę. Zwłaszcza, że tego klasyka literatury dziecięcej niestety póki co znam tylko właśnie z jego ekranizacji filmowych, także myślę, że czas to nadrobić. A chciałabym zacząć właśnie od historii o dziewczynce, powiem szczerze, nie o Charlim, chociaż w bardzo fajnym gigancie tutaj bohaterką też była dziewczynka, no ale powiedzmy, że z jakichś niewyjaśnionych powodów, nawet dla mnie samej, chciałabym zacząć od Matyldy. Dalej Anna Kamieńska, książka nad książkami. Jestem ciekawa, jak temat Biblii został ugryziony dla dzieci, tak żeby to było ciekawe i zrozumiałe. Zresztą Anna Kamieńska też pięknie władała słowem, więc no, jestem tej książki bardzo ciekawa. Nie wiem, czy będę czytać całą, bo religioznawstwo i tematy religijne to nie jest coś, co byłoby mi bardzo bliskie, ale z ciekawości na pewno zajrzę. Właśnie, cały ten pakiet kupiłam tak naprawdę przede wszystkim dla tej książki. José Mauro de Vasconcelos, przepraszam, ja tak nie bardzo, za trudny język. Moje drzewko pomarańczowe, historia chłopca. Kiedyś już próbowałam się zabrać za tę książkę, ale długo, długo była niedostępna, bardzo droga. Potem pojawiło się wznowienie, ale jakoś tak no nie kupiłam wtedy tej książki, bo studia, bo inne wydatki, bo rodzina niezbyt przychylnie patrzyła na to, że kupowałam książki. I próbowałam ją ugryźć w audiobooku, ale jakoś tak jeden rozdział, drugi rozdział i wtedy z audiobookami nie bardzo mi było po drodze. To nie były jeszcze czasy, kiedy sobie można było audiobooków spokojnie słuchać przez komórkę. No i nie udało mi się dotrzeć do końca tej historii, także znam tylko początki, ale z tego, co kojarzę, bardzo istotną rolę w tej książce odgrywa kino. A ja bardzo lubię historie, w które rozgrywają się w okolicach kina, w kinie, czy w ogóle biorą sobie na tapet film jako jednego z bohaterów opowieści.
Więc z całą pewnością zabiorę się za tą książkę z wielką radością i jestem ciekawa, co tutaj wyniknie z tej naszej znajomości. I na koniec również klasyk, czy klasyczka, Urszula Le Guin, Czarnoksiężnik z Archipelagu. Wstyd się przyznać, bo twierdzę, że jestem fanką fantastyki, a Czarnoksiężnika z Archipelagu jakoś jeszcze nigdy nie przeczytałam. Nie jestem z tych czasów, kiedy Czarnoksiężnik Archipelagu był już na liście lektur gimnazjalistów, a poza tym jakoś tak nie trafiałam na nauczycielki języka polskiego, które byłyby fankami fantastyki, bo to jeszcze nie te czasy. W związku z tym historię Krogulca również znam tylko z takiej wersji serialowej, dwa odcinki, potem chyba półtorej godziny, które zrobiono w Kanadzie. Pamiętam, że to Ziemiomorze wtedy zrobiło na mnie ogromne wrażenie, ale chciałabym sięgnąć po oryginał, także jestem ciekawa, zobaczymy. Tak się właśnie prezentuje. Nie będę pokazywać wszystkich, bo wszystkich nie uniosę, ale o. Tak się właśnie prezentuje. O, widzicie, już mi wypadają. Cała Polska czyta dzieciom. To są, tak jak mówiłam, tylko te wybrane przeze mnie pozycje. Jestem ciekawa, czy którąś z nich czytaliście. Jestem ciekawa, jakie są w ogóle Wasze ulubione książki dziecięce czy książki z dzieciństwa. Dajcie mi znać, chętnie na ten temat porozmawiam. A póki co serdecznie się żegnam i do następnego razu. Cześć!